Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Akademii 5.10.15. Porozmawiajmy o naszych dzieciach. Ja nazywam się Kasia Bujakiewicz, a moim gościem będzie psycholożka dziecięca Agnieszka Gola.
Witam serdecznie.
Agnieszko, ty prowadzisz pracownię rozwoju dzieci.
Etapy.
Etapy. Od ponad roku chyba nigdy w życiu czegoś takiego nie przeżyliśmy. Zostaliśmy zamknięci w czterech ścianach. Dla każdego te cztery ściany co innego znaczą. Jedni mają domek, drudzy zamknęli się na 40 metrach, tu pije do siebie nagle i każdy pracuje zdalnie. Dorośli pracują, mają pracę zdalną, dzieci mają online. A jak wytłumaczyć na przykład tym najmłodszym dzieciom, jak sobie poradzić z tym, że rodzice są w domu, ale tak naprawdę ich nie ma dla nich? Powiedz mi, z czym borykają się w ogóle dzieci i rodzice w tym trudnym czasie teraz od ponad roku?
Faktycznie, tak jak mówisz, ten czas jest bardzo trudny i bardzo nienaturalny i to, z czym rodzice widzę, że coraz bardziej się też zgłaszają, to różne trudności i takiej natury organizacyjnej, o których mówisz, czyli jak właśnie zorganizować sobie ten podział obowiązków na obowiązki domowe i zawodowe, a jeszcze nieraz pomóc w lekcjach któremuś dziecku, prawda, i wytłumaczyć maluszkowi, który ma też jeszcze ograniczone takie możliwości rozwojowe do tego, żeby poczekać, do tego, żeby się samodzielnie pobawić, do tego, żeby jakoś wyregulować samodzielnie swoje emocje, bo jest to w pewnym wieku tak niemożliwe.
Dokładnie. Właśnie. Mamusia jest tutaj, tak.
I to jest taka jedna trudność, z którą rodzice się zgłaszają. Inna trudność to różne zachowania dzieci i różne trudności, z którymi im przyszło też się mierzyć. Dla dzieciaków jest to bardzo trudny czas i te lekcje online, gdzie jest ograniczony ruch, ograniczone kontakty z rówieśnikami, ta izolacja faktycznie odbija się na takim samopoczuciu dzieci i na takim zdrowiu psychicznym, co już nam gdzieś badania pokazują. Natomiast zadałaś pytanie, jak wytłumaczyć maluszkowi, że mama pracuje.
Tak. Tak.
To zależy wszystko od wieku. Ja sobie myślę, że pierwszą rzeczą to jest takie zrozumienie i akceptacja tej sytuacji, w której jesteśmy. Że jest to zupełnie nienaturalne i że te oczekiwania, które też sobie czasami stawiamy, one powinny być dopasowane do tego, co faktycznie my możemy zrealizować. Próbujemy tak, jak możemy, nie narzucając sobie jakiejś perfekcji tego, że to będzie wyglądało idealnie, bo nie będzie. Jakby szukamy takich rozwiązań, które nam pomagają ten trudny czas przetrwać.
Natomiast im młodsze dziecko, tym będzie potrzebowało większego wsparcia drugiego opiekuna, drugiego dorosłego, dlatego że ono na poziomie jeszcze rozwojowym nie jest zdolne do tego, żeby sobie samodzielnie poradzić z taką sytuacją. Tak? Wcześniej mama, która była w domu, czy tata, który był w domu, byli dostępni, mogli się z nim pobawić, byli tu i teraz, mogli odpowiedzieć na każdą w zasadzie potrzebę, albo prawie każdą, którą dziecko zgłaszało, a nagle rodzic mówi, że nie może podejść, że nie może odejść od komputera, że ma rozmowę przez słuchawki i te emocje, z którymi nam się przyszło mierzyć, czyli i emocje dziecka, i frustracja rodzica są zupełnie naturalne w tej takiej nienaturalnej sytuacji.
No, potwornej sytuacji, no bo to no często jest, jak dzieci jest więcej, to oczywiście jest trudniej, łatwiej, bo jest rodzeństwo, gdzieś starsze pilnuje młodszego, tak jak słyszę, wiesz, znajomi dzwonią, hej, co robi młodsza, skontrolowałaś, mamo, nie mam czasu, bo mam fizykę na przykład. Ale te rodzeństwa gdzieś się wspierają, a w momencie, kiedy jest mama, córka, jedna siedzi na online, druga siedzi na online, to się zaburza.
Mhm.
Jakie metody jeszcze?
Mhm. Ja bym była troszkę ostrożna ku temu, żeby dawać konkretne rozwiązania i konkretne metody, dlatego że nie mamy takiego złotego środka, który będzie pasował dla wszystkich.
Okej. Szukać wsparcia. Mhm.
Też mamy różne dzieci z różnym rodzajem temperamentów, takie, które potrzebują dużo wrażeń, dużo aktywności do tego, żeby czuć się dobrze i te dzieci może troszkę roznosić w domu, prawda, bo będą poszukiwaczami tych różnych aktywności.
Dokładnie. Tak, tak, tu się zgłaszam.
<laughs> Tak?
<laughs>
I mamy te, które są statyczne, które dążą do takiego bycia gdzieś blisko, nawet posiedzenia sobie obok tej mamy pracującej, ale bycia obok, czy zajęcia się jakąś swoją aktywnością. U niektórych dzieci, niektórym dzieciom może pomagać to, że mają jakąś taką ściągę, co mogą zrobić, kiedy mnie jeszcze nie ma, a chcę, żebyś chwilkę spróbowała pobawić się sama, czy zajęła się sama.
Tak.
Co możesz w tym momencie zrobić? Czyli sobie spisujemy, robimy sobie taką wcześniej burzę mózgów, co by ci wtedy pomogło przetrwać ten trudny czas.
Mhm. Okej.
Ważnym takim elementem jest to, żebyśmy w ogóle zrozumieli, bo te wymagania nasze, żeby dziecko sobie poradziło, czyli co ja mogę zrobić, żeby moje dziecko sobie poradziło, są często bardzo trudne do zrealizowania.
Tak.
One też budzą frustrację w dzieciach, że prawda, one nie potrafią, one nie chcą. Ten czas zupełnie inaczej leci w domu, płynie inaczej niż to miało miejsce w szkole, tak?
Nie chcą, właśnie. Tak.
Gdzie tam były te 45-minutowe lekcje, dzwonek, przerwa, wybieganie się, znowu 45 minut.
Tak.
Tutaj nam brakuje ruchu, brakuje nam takiej aktywizacji fizycznej, która też by była takim fajnym przerywnikiem w tych aktywnościach.
Kontaktu.
Więc przede wszystkim takie zrozumienie i taka akceptacja dlatego, że temu dziecku naprawdę może być trudno. Ja widzę, że jest ten czas dla ciebie trudny, dla mnie też jest trudny. Zastanówmy się, co by ci mogło pomóc, tak? I nie negowanie tych emocji związanych z jakąś złością, z frustracją, że ja jeszcze muszę poczekać, tylko zaakceptowanie i szukanie gdzieś takich drobnych rzeczy, które mogą nam pomóc. Na przykład już po, tak? Czyli co my teraz możemy zrobić, żeby się zrelaksować, żeby się jakoś razem zaktywizować, żeby
Mhm. Wspólny czas teraz, celebrować ten wspólny czas razem.
ten wspólny czas, tak, szukać takich też rzeczy, które są źródłem przyjemności. Nie, bo jakby dużo takich aktywności tych związanych z nauką online rodzi dużo frustracji.
Mhm.
Więc szukajmy też rzeczy, co my możemy też w domu zrobić w tych przerwach, czekając na mamę, czy jak już jesteśmy razem, co będzie źródłem przyjemności. I podkreślę tutaj taką ważną rolę ruchu i aktywności fizycznej, o której trochę zapominamy, a która jest niezmiernie ważna też do tego, żeby utrzymać takie różne funkcje poznawcze w naszym mózgu, związane z uwagą, z koncentracją na zadaniu, z taką motywacją. Więc ważne jest to, żebyśmy obserwowali to, co w danym domu może być pomocne. Żebyśmy też byli wyrozumiali dla siebie i dla naszych dzieciaków, ale obserwowali, co nam pomaga. Czy nam pomaga bardziej jakaś struktura, czy nam pomaga to, że robimy sobie jakieś przerwy na aktywność ruchową pomiędzy zadaniami. Czy nam pomaga to, że wiszą ściągi na drzwiach z tym, co możesz zrobić, jak jesteś głodny, jak potrzebujesz pomocy, jak nie wiesz, jak odrobić zadanie i tak dalej. Także szukajmy takich różnych elementów, które w danym domu mogą się sprawdzić, z taką akceptacją dla bycia nieperfekcyjnym <laughs> i niedoskonałym.
Bardzo dziękuję Ci za tę ważną rozmowę.
Dziękuję ślicznie.
A jeżeli chcecie więcej, to zapraszamy Was serdecznie na naszego bloga, na stronę www.51015kids.eu/blog.